Gdy wrzesień bez deszczów będzie, w zimie wiatrów pełno wszędzie. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, który zapowiada się ciepło i słonecznie po deszczowym i chłodniejszym poprzednim tygodniu. W ogrodzie warto przyjrzeć się roślinom podatnym na choroby grzybowe, takim jak na przykład pomidory czy warzywa dyniowate, i sprawdzić, czy nie widać na nich niepokojących plam i nalotów. Jeżeli takie zauważymy, możemy usunąć zainfekowane rośliny, jeżeli kończą już wegetację, lub wykonać odpowiednie opryski, jeżeli liczymy jeszcze na zbiory. W warzywnikach cały czas dojrzewają dynie jadalne, w ogrodowych i balkonowych dekoracjach możemy z kolei wykorzystać dynie ozdobne. Te z własnoręcznej uprawy lub też takie, jakie zakupiliśmy w sklepie ogrodniczym lub markecie. Dynie ozdobne przybierają niezwykle różnorodne kolory i kształty. Nadają kompozycjom jesiennego charakteru. O tej porze już coraz bardziej myślimy o jesiennych balkonowych i tarasowych dekoracjach, zwłaszcza jeżeli ulewne deszcze negatywnie wpłynęły na nasze dotychczasowe letnie nasadzenia. Na sklepowych półkach królują teraz między innymi kwitnące wrzosy, a także złocienie, czyli chryzantemy w przeróżnych odmianach. Dzięki nim również ta pora roku staje się piękna, kwitnąca i kolorowa. Tym bardziej, że roślinne dekoracje możemy przygotowywać nie tylko z okazów kwitnących, ale także owocujących oraz takich, które mają wspaniale przebarwione liście. Przykładem mogą być tu miniaturowe papryczki czy kapusta ozdobna. Rośliny te doskonale prezentują się posadzone samodzielnie lub w zestawieniach z innymi gatunkami oraz ozdobnymi dyniami. Gdy zrobi się mroźno, papryczkę można zabrać do domu. Natomiast kapusta ozdobna jest odporna na mróz i będzie wspaniale prezentować się w zewnętrznych donicach aż do wiosny. I pozostając w temacie warzyw, przypominamy, że na warzywnych grządkach lub w większych donicach w dalszym ciągu możemy wysiewać wiele roślin na poplony, takich jak na przykład sałata, rzodkiewki, szpinak, rzepa zimowa, roszponka, rokietta siewna i rukola oraz wiele innych roślin uprawianych na tak zwane młode liście. Warto przedłużyć sobie warzywne zbiory. Przypominamy również, że wczesna jesień to najlepsza pora na sadzenie drzew i krzewów owocowych. O tej porze warto posadzić też truskawki lub poziomki, jeżeli chcemy je mieć, a nie posadziliśmy ich w sierpniu. Zwłaszcza jeżeli udało nam się pozyskać nowe sadzonki z rozłogów latem. Posadzone teraz z pewnością będą owocować już w przyszłym roku. To także dobra pora na przesadzanie, rozsadzanie i rozmnażanie innych roślin ogrodowych, w tym ozdobnych bylin. Te, które kwitną wiosną i latem, możemy o tej porze podzielić i dzięki temu pozyskać nowe rośliny. Takie odmłodzenie przyda się na przykład liliowcom, floksom, skalnicom czy funkiom. Wykopujemy je i rozdzielamy w zależności od gatunku i rośliny nożem, sekatorem lub rękoma, po czym sadzimy w nowo wybrane miejsce na taką samą głębokość, na jakiej rosły do tej pory. Po posadzeniu dokładnie je podlewamy.
Życzymy cudownego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.